Czy wiedziałeś, że w Sulechowie istnieje wyjątkowa firma, jedyna w Polsce i jedna z pięciu w Europie? Powstała w 1984 roku. Działalność rozpoczął Andrzej Bieniaszewski, projektując pierwszą złączkę i produkując ją w garażu. Następnie w 2002 roku przekazał firmę swojej córce.
Olu, chodź, pokażę Ci naszą firmę.
MB-Pneumatyka cieszy się pozycją lidera w branży. Produkujemy złącza do pneumatycznych układów hamulcowych i zawieszeń w pojazdach użytkowych, przykładowo do naczep, jak również bloki rozdzielaczy znajdujące zastosowanie w układach zawieszeń, odwadniaczy czy też kontrolne stosowane w autobusach. Firma dysponuje bardzo nowoczesnym i jedynym takim laboratorium w województwie lubuskim. Dzięki temu wszystkie testy naszych produktów możemy przeprowadzać na bieżąco. Działamy w branży automotive. Odpowiadamy za bezpieczeństwo na drogach. Jakość jest dla nas najważniejsza. Hala produkcyjna to nowoczesny park maszynowy. Obecnie składa się na niego 15 maszyn CNC najnowszej generacji. Katalog oferowanych produktów jest bardzo szeroki, ale chętnie projektujemy też indywidualne rozwiązania na miarę potrzeb naszych klientów. Innowacyjna myśl techniczna jest wyznacznikiem naszej działalności. Dziś firma imponuje i mimo wielu kryzysów gospodarczych na przestrzeni lat, dzięki wyznaczeniu ambitnych celów i ich konsekwentnej realizacji, istniejemy i stale się rozwijamy. Precyzja maszyn pozwala tworzyć bardzo drobne i dokładne elementy. To zadziwiające, jak wielkie znaczenie ma tak mała część dla układu hamulcowego. Dziś zatrudniamy 70 osób, ale dzięki rozwojowi przedsiębiorstwa będzie nas więcej. Chętnie dajemy szansę młodym, którzy uczą się pod opieką bardziej doświadczonych osób. Dzięki temu, że nie jesteśmy korporacją, każdy może porozmawiać z właścicielem o swoich sugestiach i pomysłach. Wyprodukowanie złącz to krok pierwszy, drugim jest ich montaż. Nad automatyzacją procesu montażu czuwają nasi konstruktorzy, tworząc rozwiązania dedykowane pod potrzeby firmy. Dzięki temu osobom zatrudnionym w tym dziale łatwiej i szybciej się pracuje. Jakość produktu jest najważniejsza. By ją zapewnić, działamy w oparciu o specyfikację techniczną ISO TS 16949, czyli najwyższe wymagania jakościowe dla branży automotive. Za swoje osiągnięcia branżowe i biznesowe MB-Pneumatykę uhonorowano licznymi tytułami i nagrodami. Złote medale targów poznańskich, gepardy i gazele biznesu, diamenty Forbesa, orły Wprost i wiele innych. Jesteśmy firmą rodzinną. Przyświeca nam motto: najlepszą metodą przewidywania przyszłości jest jej tworzenie.